Naokoło 2024, dzień 10. Trosa Flemingsberg.
Opuszczam urokliwe miasteczko Trosa, położone nad takim kanałem. No bo rzeka to nie jest raczej kanał. Co ciekawe, większość domków jest tutaj pastelowych, żółtych, zielonych, białych i wcale nie te ciemne czerwone z białymi okiennicami. Także całkiem inny charakter. Inaczej malowane te domki, też trochę inny styl. Piękny las, taki trochę jak z Hobbita, dużo mchu, soczystej zieleni. Takie trasy bardzo lubię. Kończy tu się droga. No mamy znowu prom. Akurat przepłynął na drugą stronę. Także trzeba chwilę poczekać, aż wróci po nas tutaj. Prom dobija już do brzegu. Także za chwilę kolejna przeprawa promowa. Jak widać, jest tu gęsto, bo i prom pływa, i jachciki pływają. Dzieje się. Krótka przeprawa, bezkosztowa. Takie lubię najbardziej. Jeszcze pokażę prom. Mostek kapitański, kilka samochodów i mój bike na promie.